<sighs> Siemano, siemano, ja jestem Majfek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam całą resztę nowości, która weszła na serwer, między innymi nową pracę i nową giełdę, co mieliśmy pojechać w zeszłym odcinku, ale jej nie pokazałem. Ale musimy się jakoś dostać na przecho, więc może jakiegoś Ubera, taksi złapiemy, zaraz się zobaczy. O, może akurat ktoś jedzie. Kto to? Czekaj, kto? Czy ja dobrze widzę?
Czy to ty? No.
Kubuski?
Elo, ziomek.
Co ty kurwa robisz w San Andreas?
Ja tutaj na chwilę jestem. Fajnie tu. Wróciłem. Wiesz co chodzi. Tego typu.
Ja nie mogę. I czemu ty nic nie mówiłeś, że w San Andreas jesteś?
A nie wiem w sumie. No jakoś tak, wiesz co chodzi.
Dobra, dawaj, może do Cluckin' Bella coś zjemy, jak masz czas.
Ta? No dobra.
No. Odpalaj furmanę, a nie.
A, bo myślałem, że na nogach, dobra.
Nie no, pojedziemy za daleko do tego Fort Carson.
Nie, wiesz, benzyna kosztuje.
No ale za daleko do Fort Carson.
Dobra. Czekaj, nie. Dobra.
Dobra, kurde, żeś pojechał, nie tutaj, ale dobra, niech będzie. Idziemy zjeść chociaż.
No, chodź. Ej, ale masz pieniądze jakieś?
Ja ci postawię, ja ci, ja ci postawię, ale co ty mówisz, że tam w tych Włoszech to się nie zarabia?
Bo ja wszystko... No dobra. Bo... Zarabia się, zarabia.
To co ty zrobiłeś?
Właśnie no, wiesz o co chodzi, to tutaj no, na bilet wszystko poszło. Drogi lot. Wiesz co chodzi.
Dobra, to jeszcze sobie fajurkę może zapalimy, co? Jak jeszcze palisz w ogóle.
Dobra, no można, można. Ale wiesz co, ja jednak, ja jednak nie chcę chyba.
Dobra, to A, no dobra. No jak nie, to nie.
No, zostanę tak.
To opowiadaj, co tam w tych Włoszech słychać.
Wiesz co, dom mam.
No.
Super.
No ja mieszkam...
Skuter nawet mam.
Ja mieszkam teraz na jakimś motelu, bo mnie wygonili i zbiedniałem.
Serio?
No.
Ale jaja. A ty tu, to ty tu byłeś cały czas w tym, no tego typu.
W San Andreas jestem od zawsze. Od dziecka, ja się tu wychowywałem.
No, dobrze. No w ogóle miałem wąsa kiedyś, ale
Co ty gadasz? Ile ja się kurwa nie widziałem?
no, ale już go nie mam.
No to nieźle. Dobra, idziemy zjeść, a nie.
Dobra. O!
Dawaj kurwa, dawaj.
Jest. Szybko. Jezus Maria, zapomniałem w ogóle, że zaraz mam ten samolot zasrany, dwie godziny mamy tylko.
Dobra, ty. A co byś powiedział, jakbym w sumie se kupił bilet i poleciał z tobą tam do tych Włoszech?
Dobra. Nie masz psychy.
Ja nie mam psychy!
Nie masz.
Ostatnie pieniądze na to wydam, ale polecę z tobą.
Dobra. To będzie Piotrek bardzo dobry.
Będę potem dzwonił do mamy, żeby mi dała na jedzenie.
Musisz. Ty, dobra, nie ma czasu. Lecimy offroadem.
Dobra. Dawaj, dawaj, jeszcze tylko półtorej godziny. Półtorej godziny mamy.
Dobra. Dobra.
Dawaj, bo ja jeszcze bilet muszę kupić.
Czekaj, dobra. Dobra. To musi, czekaj, musimy na dół zjechać, pomyliłem sobie drogę.
Dobra, dobra.
Kurczę. Nie, to nie ma czasu, naprawdę.
Jezus Maria, ała, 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 moje ręce, nogi, wszystko.
Ci nie, mamy klatkę bezpieczeństwa. Ja o wszystko dbam.
Dobra, parkuj tu i biegnij.
Dobra.
Dobra, ja idę kupić bilet, a ty już idź.
Dobra. Biegnę.
Dzień dobry, ja poproszę bilet do Włoch. Tak, tak. Cztery tysiące? Pojebało pana. Dobra, ma pan, dzięki.
Szybko, chodź.
Biegnę, kuźwa.
Dobra, to tu, chodź.
Ty, no powiem ci, że niezłe masz to auto w tych Włoszech.
No, to co?
To co? Idziemy do ciebie chyba.
Idzie? No to chodź.
To osiemnaście godzin podróży trochę mnie wymęczyło.
Zobacz, możesz sobie też pooglądać takie widoki tu mam.
O kurde.
Wygląda jak Wenecja trochę, ale fajnie mam.
No, dobra, chodź do ciebie, kurde, napój się jakiejś kawy czy coś.
Tak? To git.
No, może coś mocniejszego.
W ogóle nie wiem, czy wiesz, we Włoszech można mieć broń.
Właśnie widzę, że jakoś tak... Tak z dwie bro...
No.
To mam pistolet jakoś tak.
Ja mam tutaj... Ja to potrzebuję, bo wiesz, czasem takie szczury biegają. No to, to jest mój dom tutaj. Tu pod trójką mieszkam, możesz zauważyć.
Mogę wejść.
Możesz. Tylko trochę syf mam, wiesz, bo mnie tu trochę nie było. No i tak, oprowadzę cię.
O kurde, kominek.
Generalnie tu mam kominek, tu, tutaj gotuję. Tu kawę.
To ty gotujesz?
Tak, kawę ci zaraz zrobię, tu widzisz kubki nawet.
O, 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 super, super.
Lodóweczka, patelnia ładna.
No, e, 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 nie, nie, no nie rozwalaj patelni, co? Ja ci kupię, nie kupię na urodziny patelni.
Dobra, dobra. O, a tu możesz się zobaczyć.
O, jaki taras.
Tutaj bimber robię. Popatrz. Tutaj bimber. Nie.
Ja to tak może nie pod internety, czekaj, to, to nic nie było.
No, tutaj widzisz mój, takie moje przejście. Ta posiadłość generalnie ją kupiłem jako pierwszą, później dokupiłem tą.
Mhm.
To te drzwi, no, wypadły mi, jak wybiegałem na lotnisko. Tu widzisz, jest mój pokój.
No.
Ale tu muszę wyjść przez okno, więc poczekaj tu, dobra? Ja tam nie da...
No ja się odwrócę, ja się odwrócę.
Drzwi... Nie, drzwi się zablokowały, wiesz, ja szybko przez okno pójdę. No jestem.
Kurde, bo ty tam już jesteś, o Jezu.
No bo tu przez okno musiałem wejść, bo drzwi się zablokowały. Ale gdzieś tu generalnie gram sobie czasem. Tu mam jeszcze Kimbela, kubki, frytki.
Hehehe.
Dobra. Wiesz co, to ja już wyjdę.
Dobra.
No idę. Czekaj już tutaj. Słyszysz mnie?
No czekaj, co siedzę na kanapie.
Siema, siema, jestem.
O, siema.
No widzisz, no i generalnie tutaj, widzisz, tu grzejnik, mam obraz piękny.
No.
Tu mam wyjście. Te drzwi działają generalnie.
O, jedyne działające drzwi u ciebie.
No widzisz. No, tu, o, tu mój rower jest.
A tam co, sąsiedzi?
Tak, to, ale oni pozwalają mi tam iść. O, tu kury są też, ale tu możesz mój rower zauważyć.
Aha. No super.
Dałem go na komunie.
Ty, która jest w sumie godzina?
Nie wiem, a co jest?
Bo ja mam po- samolot za niedługo powrotny chyba.
Kurczę, rzeczywiście, wiesz co? Bo w sumie lotnisko jest niedaleko, chodź, biegniemy.
Dobra.
Tylko tu ostrożnie, tu, żebyś sobie nie złamał nogi. Chodź. Ładnie tu generalnie, wiesz co chodzi. Chodź, to tym mieszkaniem przejdziemy, to jest opuszczone.
Prowadź, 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 prowadź.
O, a to, jest, to, to siema, bo ja wracam.
Puszczone? Siema. Do następnego. Ogólnie to siema widzowie, ja jestem Majfek z przyszłości. Yy, ten tutaj, kurde, nagrywający z umytymi włosami, więc się proszę nie śmiać. Dopiero co yy, montujący film dla was. I generalnie tutaj yy, będzie... W tym momencie powinno być pożegnanie, które widzicie w sumie w tle za mną. Znaczy, no, widzicie mnie na, kam- na moją kamerkę, na y, Premiere Pro, ale pod Premiere Pro jest jakby nasze pożegnanie. I tam z Kubuskim powiedzieliśmy, że kolejny odcinek, więc za trzydzieści pięć lajków z nim oczywiście, bo no kolejny odcinek będzie w niedługim czasie, mam nadzieję, a kolejny odcinek miał być z nim niby za trzydzieści pięć lajków. Ale doszliśmy do wniosku przez to, że Kubuski jednak zaczął chcieć znowu na nowo grać w M T A, że dziesięć łapek w górę pod tym filmem i będzie kolejny odcinek z Kubuskim. No, a ja mogę tylko wam podziękować za oglądanie tego odcinka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i jakiś fajny komentarzyk, no i nie zapomnijcie, dziesięć lajków to kolejny odcinek z, z Kubuskim.